Garmin 770 LMT-D Dezl. Nawigacja dla profesjonalistów w trasie. Więcej niż tylko wskazywanie drogi. Dla profesjonalnych kierowców pojazdów ciężkich każda trasa stanowi unikalne wyzwanie, wykraczające daleko poza proste wyznaczenie punktu A i B to złożony proces, który wymaga nieustannej uwagi na specyfikę pojazdu, jego gabaryty, wagę i rodzaj ładunku, a także ścisłego przestrzegania przepisów drogowych i bezpieczeństwa. Standardowe samochodowe systemy nawigacyjne, czy nawet popularne aplikacje mobilne, często okazują się niewystarczające w tym specjalistycznym środowisku. Mogą prowadzić do nieoczekiwanych problemów, takich jak zbyt niskie wiadukty, zakazy wjazdu dla ciężarówek, czy zbyt wąskie ulice, co w konsekwencji skutkuje kosztownymi objazdami, mandatami, a nawet niebezpiecznymi sytuacjami. Wbudowane systemy w pojazdach ciężarowych, choć dedykowane, bywają z kolei przestarzałe lub kosztowne w aktualizacji, co dodatkowo komplikuje sytuację. W obliczu tych wyzwań Garmin Dezl 770 LMT-D jawi się nie jako kolejny gadżet, lecz jako prawdziwy kompan dla profesjonalnych kierowców. Jest to narzędzie, które wymaga odpowiedniej recenzji, na którą serdecznie zapraszam. Przenosimy się do studia, oddaję głos.
Dzień dobry. Zaczynamy dziś temat ważny dla wielu na drogach – nawigacja dla ciężarówek. Bo wiadomo, zwykła mapa w telefonie albo w osobówce, no to dla kierowca tira często pułapka.
Oj tak, trasa pod wiaduktem, który jest za niski, albo jakiś zakaz tonażowy, wąska uliczka.
No właśnie, i potem są koszty, mandaty, nerwy. Nawet te fabryczne systemy w ciężarówkach, wiesz, czasem są już przestarzałe.
I dlatego mamy dziś na warsztacie coś specjalnego. Nawigację Garmin Dezl 770 LMT-D. Naszym źródłem jest taka, powiedzmy, dogłębna recenzja. Sprawdzamy, czy ten sprzęt, który miał być takim kompanem kierowcy, no czy on nadal w ogóle jest warty uwagi.
Okej.
Chcemy zobaczyć, co tam działa, co nie działa, jakie są plusy, minusy, no i czy to się po prostu opłaca.
Dobrze, to bierzmy się za to. Pierwsze wrażenie według tej recenzji to solidność, podobno. Jest duży, 7-calowy ekran, mówią, że bardzo jasny, że widać nawet w słońcu.
To ważne.
Tak. A interfejs? Podobno prosty i szybki. No, żeby nie rozpraszał kierowcy, prawda? W kabinie to kluczowe.
Wygląda też na taki, wiesz, wytrzymały.
No dobrze, wygląd wyglądem, ale najważniejsze jest chyba to, co w środku, ta cała inteligencja. Ta funkcja map dla ciężarówek. Ona pozwala wprowadzić konkretne dane, wymiary pojazdu, wagę, nawet rodzaj ładunku, czy niebezpieczny, czy nie.
Aha, czyli pełna personalizacja.
Dokładnie. I system na tej podstawie wyznacza trasy, które omijają te wszystkie problematyczne miejsca. Niskie mosty, zakazy tonażowe, wąskie ulice.
Czyli te wszystkie pułapki, o których mówiłyśmy na początku.
Właśnie. A to się od razu przekłada na bezpieczeństwo, no i na efektywność. Mniej mandatów, opóźnień, wiesz jak jest.
Brzmi to naprawdę, no, sensownie. Coś jeszcze ciekawego tam było w tej recenzji. Jakieś dodatkowe funkcje.
Tak, wspominali o definiowaniu własnych punktów POI, na przykład parkingi, gdzie kierowca lubi stawać, albo bazę firmy.
O, to praktyczne.
Bardzo. Do tego ostrzeżenia o ostrych zakrętach, stromych podjazdach, fotoradarach. Jest też funkcja Easy Route Shaping.
Co to takiego?
To taka opcja, że można palcem na ekranie przeciągnąć trasę, żeby ją łatwo zmodyfikować. Jakby co.
Czyli taka nawigacja staje się bardziej asystentem.
Można tak powiedzieć. Proaktywnym asystentem, który nie tylko mówi skręć w lewo, ale pomaga zarządzać całą trasą i ryzykiem.
Super. Te trasy dla ciężarówek, ostrzeżenia. Wydaje się to prawie idealne. Ale no właśnie, prawie. Czy jest jakiś haczyk? Szczególnie interesuje mnie ta funkcja LMTD. Dożywotnie mapy i ruch drogowy. To brzmi, no, zbyt dobrze.
I tu niestety dochodzimy do problemu, który ta recenzja bardzo mocno podkreśla. Obietnica LMTD jest świetna. Darmowe aktualizacje map i danych o korkach przez cały czas życia urządzenia.
No.
Ale no właśnie. Źródło mówi o potwierdzonym problemie. Użytkownicy zgłaszali, że aktualizacje map często się psują. Na przykład proces dochodzi do powiedzmy 49,9% i koniec, stoi w miejscu.
Serio?
Tak. I co ważne, ponoć samo wsparcie techniczne Garmina potwierdzało, że były jakieś, cytuję, problemy z aktualizacjami dla tego konkretnego modelu.
Ojej, czyli ta dożywotność to taka trochę na papierze?
Wygląda na to, że tak. I to jest poważny problem, bo dla zawodowego kierowcy nieaktualne mapy to nie jest tylko jakaś tam drobna niedogodność.
No jasne, to ryzyko. Wjechanie tam, gdzie nie wolno, nowe ograniczenia.
Dokładnie. Jeśli system nie wie o nowym zakazie albo o zmienionej organizacji ruchu, to może wpakować kierowcę w kłopoty. Mandat to jedno, ale czasem to może być coś poważniejszego.
Czyli ta podstawowa zaleta, aktualność, staje pod znakiem zapytania?
Niestety tak. To podważa sens posiadania takiego dedykowanego, drogiego przecież urządzenia.
Dobrze, to spróbujmy podsumować.
Co mamy po stronie plusów?
Na pewno te specjalistyczne trasy dla ciężarówek, to jest kluczowe, duży czytelny ekran, intuicyjna obsługa, te wszystkie ostrzeżenia, własne POI i solidna budowa.
A minusy?
Głównie ten jeden, ale za to bardzo poważny. Potwierdzone problemy z obiecanymi dożywotnymi aktualizacjami map i ruchu drogowego. Ta funkcja LMTD.
Czy recenzja wspominała coś o konkurencji, jakieś alternatywy? Mówiłeś o TomTomie.
Tak, wspomniał o TomTom Go Professional jako o konkurencji. Ale niestety źródło nie wchodziło w głębsze porównania. Zwłaszcza jeśli chodzi o to, czy u nich aktualizacje działają lepiej. Skupili się na Garminie.
Szkoda. Nie było też nic o cenach na rynku wtórnym. Czy taki używany Dezl 770, mimo tej wady, mógłby być jakąś okazją?
Nie, niestety, brak takich danych w tym materiale.
Okej. Czyli Garmin Dezl 770 LMTD. To takie narzędzie z dużym potencjałem, skrojone pod kierowców ciężarówek?
Ale z tą jedną istotną wadą, która kładzie się cieniem na całość. Te aktualizacje.
No właśnie. I to prowadzi do takiej szerszej myśli, prawda? W świecie technologii, gdzie ciągle słyszymy o wsparciu, aktualizacjach, tych dożywotnich gwarancjach, jak bardzo można ufać takim obietnicom, zwłaszcza gdy chodzi o sprzęt, od którego zależy bezpieczeństwo, no i praca.
Dokładnie. Co tak naprawdę znaczy niezawodowność w profesjonalnym sprzęcie, jeśli obietnica producenta, no cóż, rozmija się z rzeczywistością? To chyba pytanie, z którym zostawimy naszych słuchaczy.